Ekscelencjo, nasz biskupie, chcemy Ciebie serdecznie tu nas powitać. Wzywamy miłosierdzia Bożego wezwaniem, bo Jego miłosierdzie trwa na wieki. Motywem wybudowania właśnie tej kaplicy z figurą Jezusa Miłosiernego, Ekscelencjo, była duża wypadkowość na tej ruchliwej trasie i tutaj miejscowi wierni już nie mogli po prostu wytrzymać tych, tych zdarzeń i po prostu postanowili wezwać pomocy Bożej w tym, w tych trudnych, przykrych naszych ich zdarzeniach. A to, że została postawiona ta figura z kaplicą Jezusa Miłosiernego, to była decyzja, że najlepszą właśnie tą figurą, kaplicą będzie Jezus Miłosierny, żeby upamiętnić tutaj Jego jubileusz. Wiele osób przyczyniło się do tego, że to piękne dzieło Boże powstało. No przede wszystkim komitet tej budowy to właśnie ci wierni z Witoldowa, ale nie tylko, bo też sołectwo Anielin na czele z też panem sołtysem tego sołectwa i co więcej, do tej sprawy pięknie włączył się nasz pan wójt. Podziękowanie tutaj należy się dla licznych sponsorów tej sprawy. Ekscelencjo, Serdecznie dziękujemy Ci za to Słowo Boże, które chcesz do nas wygłosić. Dziękujemy Ci, Ekscelencjo, za to, że poświęcisz tą kaplicę. Podziękowanie dla Ciebie, Ekscelencjo, za te słowa błogosławieństwa Twojego, któreśmy tutaj wmurowali do tej kaplicy. Wielkie Bóg zapłać Tobie, nasz drogi księże biskupie, nasz arcypasterzu.
Chodź, chodź. O, Helenka w prawo.
Stańcie, dzieci, proszę. Stańcie. Powiedz Ola.
W imieniu dzieci i młodzieży chcemy, chcemy Cię, nasz księże biskupie, z całego serca przywitać, prosząc o błogosławieństwo miłosierdzia Bożego. Jubileuszowy Rok Miłosierdzia to rok, w którym o każdej chwili mówimy, że jest święto, aby całe nasze życie stało się świętem. Jest to okazja, byśmy odkrywali, że życie w braterstwie jest wielkim, niekończącym się świętem.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim dzisiaj tak licznie tutaj zebranym mieszkańcom. Ksiądz prałat Plota mówi, że jeszcze jest coś, co tu, czego nie widać, a jest bardzo ważne. To jest tak zwane spoiwo, integracja mieszkańców tutejszych, że staliście się jakby przy tym symbolu Pana Jezusa bliżsi sobie, że razem jesteście. To jest bardzo ważne, bo dzisiaj się ludzi tak dzieli, ten, ten i widzimy to w ojczyźnie, w rządzie. Wielu ludzi jakby pracuje na to, żeby ludzi podzielić. Bardzo trudno jest łączyć ludzi. A to dzieło, które dla was tutaj, mieszkańców, jest pewnym symbolem, was złączyło. Bardzo serdecznie też dziękuję za słowa wypowiedziane, za te słowa zwłaszcza, które padają z ust dzieci. One pewne jeszcze nie rozumieją, co to jest miłosierdzie tak naprawdę. Ale my, ludzie starsi, którzy już przeżyliśmy trochę życia, wiemy, że i wszystkie niepokoje, złości, nienawiści One wymagają, jak Ojciec Święty mówił, dlatego głosił Rok Miłosierdzia i rokiem jubileuszu, że każdy człowiek nie ma takiego grzechu, którego Pan Bóg by nie odpuścił, ale musimy się zwrócić do Boga. Niech ten symbol, który poświęcamy jako znak Jezu, ufamy Tobie. Wszyscy idziemy w jednym kierunku, czy się to komuś podoba, czy nie. Musimy na niebo zapracować, ale pewnie wielu ludzi, którzy tą trasą będzie przejeżdżać, uświadomi sobie, że Bóg go kocha. Pan Bóg kocha każdego człowieka i nie dzieli ludzi. Nam się nieraz wydaje, że temu się lepiej powodzi, ten ma szczęście w życiu, a Panu Bogu zależy na każdym człowieku. Ludzie różnie, ludzie czasem potępiają jeden drugiego za to, za tamto. Niech ten symbol, któryście tak ofiarnie postawili, trwa w waszych sercach i niech przynosi jak najlepsze owoce duchowe. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przybyli, i panu wójtowi, panu staroście, który jest obecny, i wszystkim, i sołtysom, i orkiestrze. Nie wyobrażałem sobie, że to właściwie mogę powiedzieć tak, uroczystość na cztery fajerki. Wszystko przygotowane pięknie, mimo że nie ma kościoła tutaj, to dzisiaj przy tej kaplicy, gdzie będziecie się gromadzić, czy na majówce, czy na nabożeństwie, to jest wielka radość dla biskupa, dlatego serdecznie wszystkim dziękuję. A teraz przechodzimy do poświęcenia tej kaplicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, racz pobłogosławić tę figurę Jezusa Miłosiernego, aby stała się źródłem zbawienia wszystkich ludzi. Niech utwierdza wiarę, pomnaża dobre czyny, pociesza w cierpieniach, przyczynia się do zbawiania dusz, niech strzeże i broni przed złem przez Chrystusa Pana naszego. A
Jego Ekscelencja nasz ksiądz biskup polecił, żebym prowadził modlitwę do Miłosierdzia Bożego.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Księże biskupie, dziękujemy za poświęcenie naszej kaplicy, za błogosławieństwo, które utrwalone jest w tej kaplicy, za te chwile spędzone w naszej małej ojczyźnie na Witoldowie i prosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Szczęść Boże, dziękuję bardzo. Ojciec Święty Franciszek chyba by was nakrzyczał, żeście tyle pieniędzy na kwiaty wydali. <laughs> Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, ta pieśń wykonana przed chwilą przed, przez orkiestrę tutejszą niech nam uświadomi, że równo dziewiętnaście lat temu papież Jan Paweł drugi był w Kaliszu. Gromadziliśmy się przed Bazyliką Świętego Józefa, tam wtedy przyjechałem z Wrocławia. Dzisiaj mija dziewiętnaście lat od tego wydarzenia. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Same jesteście jak kwiatki.
Bóg zapłać, pięknie, zaklaszczemy. Dobrze, kontynuuj. Pięknie, dziękuję. Nie na Witoldowie.
Ale ma tej rodziny w Witoldowie.